Kiedyś czytałem takie opowiadanie, krótkie opowiadanie brazylijskiego autora Anonima, który opowiada sen człowieka wędrującego brzegiem morza, plaży z drugim człowiekiem, którym okazuje się Pan Bóg. I gdy tak idą, to pozostawiają na tej plaży znaki, ślady, po których kroczą. I w pewnym momencie ten młody człowiek dostrzega, że na tej mapie tych śladów, jak były cztery, nagle robią się tylko dwie stopy. Wtedy staje wobec takiej pretensji trochę wobec Pana Boga, że wtedy, kiedy było mu najciężej, Jego przy nim nie było. Na to Pan odpowiada, że właśnie wtedy, kiedy są tylko te dwa.